W Moskorzynie nastąpił odbiór techniczny nowej świetlicy wiejskiej. To obiekt nowoczesny, funkcjonalny i ekonomiczny, taki jakiego życzyli sobie mieszkańcy. Przekazanie placu pod budowę nowej świetlicy miało miejsce w grudniu ubiegłego roku. Wykonawcą prac o wartości 1 700 000 złotych była firma specjalizująca się w tego rodzaju inwestycjach, znana choćby z remontu kaplicy cmentarnej na cmentarzu komunalnym w Polkowicach. Stary budynek, który wcześniej pełnił funkcję świetlicy, nie przystawał do standardów, do jakich przywykli mieszkańcy naszej gminy. Mieszkańcy Moskorzyna wielokrotnie apelowali, by w jego miejsce postawić nowy.
Pierwotnie świetlica miała powstać przy boisku sportowym, no ale okazało się po analizach tutaj w urzędzie, że jest taka fajna działka właśnie w tym miejscu, gdzie powstała ta świetlica, gdzie znajdowała się stara świetlica, to była taka zaadoptowana stajnia. Mieszkańcy ucieszyli się, wyrazili oczywiście zgodę, żeby w tym miejscu stanęła ta świetlica. No i wzięliśmy się do pracy, zaczęliśmy projektować. To prawda, że jest bardzo ładna, jest nowoczesna. No, budynki użyteczności publicznej, jakimi są świetlice, no, powinny mieć wyjątkowy charakter. Chcieliśmy, żeby świetlica też podniosła walory Moskorzyna, żeby mieszkańcy byli dumni, ale i również, żeby była bardzo praktyczna, ekonomiczna i żeby, mam nadzieję, długo służyła. No i powstał piękny projekt. Mieszkańcy go zaadoptowali, zatwierdzili, powiedzieli, że taką świetlicę będą chcieli mieć w swojej wiosce. No i została wybudowana zgodnie z tym projektem. Naprawdę jest bardzo ładna, wyjątkowa, zupełnie <laughs> nie przypomina może na pierwszy rzut oka świetlicy, bo to jest bardzo nowoczesny budynek.
Świetlica stanęła na działce o powierzchni 2000 m3. Jej powierzchnia użytkowa to 220 m2. Znajdują się w niej sala wielofunkcyjna, sala gier, kuchnia, toalety, pomieszczenia gospodarcze i techniczne. Nowy obiekt, którego odbiór techniczny nastąpił wczoraj, spełnia oczekiwania mieszkańców, których sugestie były brane pod uwagę podczas projektowania. Jest ładny, funkcjonalny i ekonomiczny, spełnia najwyższe standardy, a dla mieszkańców Moskorzyna jest powodem do dumy. Z całą pewnością będzie miejscem, w którym będzie tętnić życie.
Najważniejsze, żeby w tej świetlicy toczyło się życie, żeby mieszkańcy z niej korzystali, żeby odbywały się tam różne ważne wydarzenia dla mieszkańców. A pani sołtys Edyta Pędzisz raczej to gwarantuje, bo jest kobietą pracowitą, jest pomysłowa i wiem, że mieszkańców bardzo zachęca do różnych aktywności i to uspokaja mnie, że w Moskorzynie życie kulturalne będzie się toczyło w dobrym kierunku.
Moskorzyn był przedostatnią wioską na terenie gminy Polkowice, która nie miała świetlicy wiejskiej. Teraz bez świetlicy jest tylko Trzebcz. To jednak w najbliższym czasie także się zmieni.
Kończymy tam projektowanie. Poprzedzone to było zmianą planu przestrzennego, ale to wszystko już mamy za sobą. Kończymy projektowanie. Mamy ten projekt już uzgodniony z mieszkańcami. Kilka razy się w tej sprawie spotykaliśmy.
Zmienialiśmy tam wiele rzeczy. Ostatecznie projekt został zaakceptowany. No i pozostaje już tylko uzyskać pozwolenie na budowę, no i zapewnić pieniążki w budżecie, żeby można było ją wybudować. Też jest bardzo ładna, też jest to piękny projekt, w pięknym miejscu, przy drodze w stronę Komornik. Także piękna lokalizacja i piękna świetlica. Mam nadzieję, że uda nam się ją szybko wybudować.
Nowa świetlica w Moskorzynie już jest, aby mogli z niej korzystać mieszkańcy. Konieczne jest jeszcze uzyskanie pozwolenia na użytkowanie. Ma to nastąpić wkrótce.